Siemaneczko, ja jestem Patka, a to jest pierwszy odcinek z Hero Zero. Na sam początek chciałabym wam powiedzieć, że zaczynamy grę od samego początku, więc powinno być całkiem ciekawie. Więc tak, będziemy dziewczyną. Będziemy taką, jaką ja jestem. Mam trochę, no, można powiedzieć, że mam trochę pulchną twarz. Fryzura jest dobra, myślę. Nie, fryzura jest taka dobra. Oczy. Oczy, jakie mam oczy? To nie ma takich oczu, jak ja mam, więc oczy sobie wymyślimy. <laughs> Będą takie hindusowate. Brwi. Brwi mam, no, mniej więcej takie. Akcesoria nie mam. Tylko żadnych takich rzeczy. Nos. Nos mam mały. No takie coś. Takie coś. Usta. Nie mam pomalowanych. O, takie. Myślę, że mogą być. Kolor skóry. <laughs> Nie. Będziemy taką czekoladą. Dobra. Możemy chyba zacząć. Dalej. Będziemy HardDepulls. Oj, to jest bal. E-mail. Oj. Chciałam ogłosić tak jakby ogłoszenie. Jak będzie pod filmikiem 10 lajków, to będą filmiki z kamerką. Albo nie, 10 lajków to jest za mało. 30 lajków to będzie filmik z kamerką. No to zaczynajmy grę. Jesteśmy super ubrani. Witaj, HardDepulls. Całkiem nieźle wyglądasz, ale to bez kostiumu, bez gadżetów, bez super sił. No dobrze, zaczynamy. Co potrafi? Zobaczymy, co potrafisz, przepraszam. Niech przemówią czyny. Więc zaczynamy od samego początku. Nie umiem tego słowa przeczytać, bo to jest jakieś chore miasto. Bo kiedyś przedmieściem jak z obrazka, ale w ciągu ostatnich miesięcy wkradli się tu awanturnicy i szaleńcy. Krążą pogłoski, że ktoś chce obniżyć ceny gruntów. Zdecydowałeś się zdobyć porządek w tej dzielnicy i przywrócić jej dawny blask. Tylko od czego zaczniesz? Na sam początek ściszymy dźwięk.
Za głośno. Okej, jeszcze. Okej. Zaczynajmy. Misja czasowa. Rozpocznij. Okej. Serdecznie gratulacje, dokonałaś swojego pierwszego bohaterskiego czynu. Zdobyte doświadczenie pozwala ci przechodzić do wyższych poziomów i zyskiwać większe poważenie. Oczywiście wpadnie ci też przy okazji parę groszy. Dobra. Właśnie, w tej grze są poziomy, tak jak już zauważyliście, są poziomy. Jeszcze jest takie coś jak nazwa twojego poziomu. Na przykład co każdy level dostajesz jakąś nową nazwę i tu jest na przykład od tej pory cieszysz się poważeniem jako i jestem teraz dzielnicowa lansiara. Nie wiem po co. A niech tak będzie. I otrzymam 2 punkty umiejętności i powiększył się asortyzm lumpeksu. Asortyment, przepraszam. Każą mi tu kliknąć. No i jeszcze raz tu. Umiejętności. Super. Podniósł się poziom twoich umiejętności. Dzięki temu masz większe szanse w walce. Punkty umiejętności możesz też kupować bezpośrednio za monety. Ale z innej beczki. Jak ty właściwie wyglądasz? Wychodzisz tak na ulicę? Każą mi wejść do lumpeksu. Kupić sandały. Nie. Japonki z funkcją wrzymania. Super. Lumpex. Ech, może sobie po prostu zastopujcie, to sobie przeczytajcie. Już? Dobrze. Mam stoczyć pojedynek z Stefano 2. Atakujemy. O nie. Nie, nie. Dobrze. Klikam zaatakuj. Obejrzyjmy sobie walkę. Chociaż myślę, że to będzie długo trwać. Pominiemy. Wygrałam. Fajowo. Dobrze. Wy też sobie teraz zatrzymajcie. Już? Dobrze.
O, serdeczne gratulacje, brawo, ukończyłeś tutorial. Nasz świat potrzebuje więcej takich bohaterek jak ty. Od tej chwili zwracaj uwagę na czerwony wykrzyknik, pokazuje ci on, co jest do zrobienia w każdej kolejności. A tutaj jeszcze mały prezencik na nową drogę twojej bohaterskiej kariery. I dostałam 5 oponek i otrzymałam 25% wspomagacza misji. Super, trzeba było tu kliknąć. Ukończenie tutorialu. Gratulujemy tego bohaterskiego czynu, a to twoja zasłużona nagroda. Chyba będzie to samo. No i to jest zawsze to samo. Co czytać nie będę. Dobrze. W kolejnym odcinku zaczniemy już normalnie grać. Więc do następnego. Siemka! Bo nie. Jeszcze cześć, siemka. Chciałabym wam powiedzieć, żebyście subskrybowali mój kanał, lajkowali i komentowali. Przypominam o ogłoszeniu, że przy 30 lajkach pokażę twarz. Będą już odcinki z kamerką. Więc żegna Was Patka i do następnego.